BRICS, czyli dlaczego z tych cegieł nie da się za bardzo zbudować żadnego domu. BRICS to akronim od pierwszych liter nazw krajów. Tam w grę wchodzą Chiny, Rosja, Indie, Brazylia i R P A. No oczywiście w nieco innej kolejności, żeby to BRICS zrobić. No i właśnie rozpoczyna się teraz spotkanie w Johannesburgu tych pięciu krajów. One mają takie ambicje, by ten ich związek, taki na razie mocno w gruncie rzeczy nieformalny, przekształcić w taką poważną siłę, która będzie kształtowała geopolityczną mapę świata. To chyba jest trudne, no ale mało o BRICS-ach się mówi w gruncie rzeczy. No to stąd ten pomysł na odcinek, opowiem wam trochę, ok? Tak naprawdę to, to spotkanie, które teraz trwa, dopóki się nie, nie, nie rozpoczęło, to właściwie ono budziło głównie emocje w zakresie tego, czy Władimir Putin odważy się polecieć do R P A, a jeśli się odważy, to co zrobi R P A, czy go odważy się aresztować, czy też odważy się go nie aresztować. Bardzo trudna decyzja dla rządu R P A. Ostatecznie Putin bohatersko został w domu i będzie dostępny online'owo. Natomiast wszyscy pozostali przywódcy tych państw będą obecni no tak fizycznie w, w Johannesburgu. Ten BRIC, BRICS, właściwie BRIC na początku, ten akronim powstał na początku tego wieku, w dwa tysiące pierwszym roku. Jeden z ekonomistów Goldman Sachs ukuł ten termin, bo wskazywał, że kraje takie jak Brazylia, Rosja, Indie, Chiny mają duży potencjał rozwojowy. To nie są wiodące potęgi gospodarcze, ale, ale to są kraje, które dużo by mogły. Pierwszy taki wspólny szczyt był w dwa tysiące dziewiątym roku. Te cztery kraje się tam wtedy spotkały, a rok później dołączyła Południowa Afryka, stąd South dało literkę S i mamy BRICS, liczbę mnogą. Pomysł, zdaje się, był taki, żeby BRICS rywalizowało z G siedem. G siedem, siedem największych gospodarek świata, to znaczy Stany i, i sześć takich największych sojuszniczych gospodarek. No bo, bo, bo Chiny oczywiście w G siedem nie występują.
Tutaj na pewno najbardziej zainteresowaną stroną są Chiny, Pekin. Nie ma wątpliwości, że Chiny szukają sojuszników, żeby przeciwważyć sojuszowi, który zawierają Stany Zjednoczone. Z drugiej strony też mocno zainteresowana jest Moskwa, no bo Moskwa stacza się bez wątpienia z pozycji no, globalnego hegemona. Jest takim chyba klasycznym dość mocarstwem schyłkowym, no i chce jakoś zachować swoją pozycję, choćby będąc u boku Chin, choćby grając drugie właśnie skrzypce. To, co łączy kraje BRICS, to jest chyba głównie taki sceptycyzm wobec tego, jak obecnie skonstruowany jest światowy ład i porządek, tak, który jest głównie, który jest głównie, no można powiedzieć, podporządkowany interesom Stanów Zjednoczonych i, i innych wysoko rozwiniętych krajów. Bo tak poza tym to członków BRICS bardzo dużo dzieli tak naprawdę. Znowu w tle słyszycie mojego psa, ale no nic na to nie poradzę. P K B na głowę mieszkańca w Indiach to jest jakieś dwadzieścia, może dwadzieścia pięć procent tego, co mają Chiny i Rosja. Indie są biedne, na ich tle Chiny i Rosja są bogate. Chiny i Rosja mają nadwyżki na rachunku obrotów bieżących. One więcej sprzedają za granicę niż kupują z zagranicy. Pozostałe kraje mają deficyty. Brazylia jest eksporterem ropy naftowej, podobnie jak i Rosja. Pozostałe kraje importują ropę, więc są w tym sensie po drugiej stronie barykady. Także systemy polityczne są różne, no bo Rosja i Chiny to są autokracje. Brazylia, Indie, R P A no są uważane jednak za kraje jakoś tam y, demokratyczne. W BRICS y, dominującą siłę stanowią bez wątpienia Chiny, bo one odpowiadają za praktycznie trzy czwarte P K B wszystkich krajów BRICS. Czyli jak mamy ich pięć, no średnio można powiedzieć, każdy powinien mieć dwadzieścia procent, gdyby były równe, trzy czwarte mają Chiny. Jedna czwarta to jest to, co przypada na pozostałe cztery kraje. Oczywiście w G siedem też dominują Stany Zjednoczone, bo są największą gospodarką, no ale te dysproporcje nie są, nie są tak ogromne. Pięć krajów to w gruncie rzeczy za mało. Chociaż oczywiście, jeśli patrzymy na przykład na liczbę ludności, to jest ogromnie dużo, już same Indie i Chiny stanowią ogromną część światowej populacji.
No ale chcąc rozszerzyć swoje geopolityczne wpływy, Chiny starają się do grupy BRICS przyjąć jak najwięcej takich kolej, kolejnych państw. No, jak Chiny mają te siedemdziesiąt procent P K B w grupie BRICS, no to mogą sobie przyjmować dowolną prawie liczbę innych krajów, bo ich taka dominująca, wiodąca rola jest niezagrożona. Także i Rosja jest dość chętna na taką ekspansję rozumianą jako przyjmowanie kolejnych krajów. Natomiast na przykład Brazylia nie chce. Brazylia nie chce, ponieważ jest jedynym członkiem BRICS z Ameryki Południowej i nie uśmiecha się jej, by pojawili się konkurenci. Podobnie R P A. R P A jest jedynym reprezentantem Afryki w BRICS i oni nie chcą, żeby był ktoś, ktoś jeszcze. W Johannesburgu kraje BRICS spotykają się właśnie między innymi, by rozmawiać o tym rozszerzeniu. No ale to chyba będzie trudne. No może ktoś tam zrobi krok w tył, Brazylia, R P A właśnie, i zgodzą się na jakąś taką formę członkostwa drugiej kategorii, żeby ci, którzy wchodzą do tego klubu BRICS, no nie mieli takich samych praw. Tak czy owak, założyciele, te pięć krajów, mają zagwarantowaną większość głosów powołanych przez siebie instytucjach. Tutaj znowu dominują Chiny. Jakie są te instytucje? No, jest odpowiednik Międzynarodowego Funduszu Walutowego, nazywa się to Contingent Reserve Arrangement i on jest tak właściwie takim mechanizmem pożyczek dla banków centralnych, które miałyby jakieś tam problemy. Druga to jest New Development Bank, czyli Nowy Bank Rozwoju, który jest zainteresowany tym, by światowe finanse zostały zdedolaryzowane, czyli żeby pozbawić dolar tej wiodącej, wiodącej roli. No tylko że na razie ów Nowy Bank Rozwoju udziela pożyczek w, zgadnijcie? No właśnie, w dolarach i w euro. No i to nie jest jakiś ogromny bank w tym sensie, że w ciągu ostatnich tam bodajże dziewięciu lat udzielił tych pożyczek na kwotę trzydziestu trzech miliardów dolarów. To się może wydawać dużo, no tylko podzielmy sobie to przez te powiedzmy dziewięć lat, to już nie jest aż tak dużo, a te trzydzieści trzy miliardów dolarów pożyczek, których Nowy Bank Rozwoju udzielił w ciągu tego okresu, to jest mniej więcej jedna trzecia tego, co Bank Światowy wypłacił tylko w ostatnim roku. No więc to taki mini bank jest na razie.
Bardzo ciekawym pomysłem jest to, by BRICS dorobiło się wspólnej waluty. I to jest temat bardzo grzany, w cudzysłowie, przez tych wszystkich zwolenników na przykład kryptowalut, którym jakoś tam solą w oku jest właśnie ta silna pozycja dolara. Ja w to nie wierzę. Zawsze mi się wydawało, że to jest taki sojusz bieda państw i że nikt tak naprawdę nie jest zainteresowany, żeby posługiwać się jakąś taką dziwną, rachityczną walutą, która zostanie, zostanie wygenerowana przez takie kraje. Co ciekawe, ostatnio przeczytałem, że także eksperci uważają ten pomysł za mrzonkę. Ja się nie mieniłem ekspertem, ale cieszy mnie, że podobne mamy podejście. Tu prędzej pewnie taką walutą dominującą w ramach BRICS będzie chiński yuan. I to Chiny na pewno chętnie by przyjęły to, że właśnie yuan zastąpi dolara, euro, no jeśli nie na świecie, to przynajmniej w ramach BRICS, no ale, no ale do tego jeszcze yy, myślę długa dosyć droga. Niewątpliwie całemu, całej koncepcji BRICS-a pomogła wojna w Ukrainie, no bo ona z jednej strony postawiła Rosję w bardzo silnej kontrze do szeroko pojętego Zachodu, z drugiej strony ona też zachęciła niektóre kraje do tego, by zachować demonstracyjną neutralność. A to jest taka, wiecie, no trochę słaba neutralność w sytuacji, gdy jedno duże państwo napada na drugie takie mniejsze. Napada. W żaden sposób niesprowokowane. No tak, ale ta właśnie neutralność pozwala trochę tak wykrystalizować się wokół tego, tego BRICS-a i chyba tak naprawdę myślę, że, że, że BRICS może być nie tyle właśnie takim sojuszem ekonomicznym, bo zbyt wiele te kraje dzieli, ale politycznym tak, chyba, chyba to jest możliwe, bo też i w gruncie rzeczy, no właśnie ten wspólny mianownik krajów BRICS to jest kontra, kontra do Banku Światowego, Międzynarodowego Funduszu Walutowego, Rady Bezpieczeństwa O N Z. Z drugiej strony no też trzeba pamiętać o tym, że kraje BRICS się rozwijają, one stopniowo doganiają gospodarcze potęgi. Kiedy ten termin BRICS został ukuty, jak już wspomniałem, przez tego analityka z Goldman Sachs, no to te kraje reprezentowały osiem procent światowego P K B. Obecnie Ponad ćwierć, ponad dwadzieścia pięć procent, a jednocześnie udział krajów G siedem przez te dwadzieścia dwa lata obniżył się z sześćdziesięciu pięciu procent do czterdziestu trzech procent. To jest dużo oczywiście nadal, ale jednak sporo, sporo mniej. Zobaczymy. Im bardziej BRICS będzie starało się forsować jakieś pozytywne projekty, nie negatywne, oparte na negacji tego, co jest na krytyce, ale pozytywne, no tym większa szansa, że tam pojawią się rozbieżności, pojawią się wyraźnie zróżnicowane interesy. Cóż, tak jak wspomniałem, wydaje mi się, że z tych cegieł, z BRICS, żadna solidna konstrukcja nie powstanie. Do usłyszenia.